Witam serdecznie już w kontynuacji MyWinterCar. Lecimy. Kontynuujemy. Idziemy od razu porąbać drzewo. Ja nie wytrzymam. Idziemy od razu porąbać drzewo. Czemu ta gra jest taka głośna? Nie wytrzymam. Dobra, nie wytrzymam. Dobra, pierwszą rzeczą, jaką musimy zrobić, to porąbać drzewo. Mamy dużo problemu, jesteśmy głodni. <gasps> Ja nie wytrzymam. Dobra, idziemy szybko się napić browca. Idziemy szybko się napić browca. Patrzcie, ile mamy problemu, nie? Jesteśmy... Dobra, wszystko do zlewu wrzucajmy. Ale idealnie trafiłem tym browarkiem. Lecimy szybko kupić samochód, dopóki jest 18 godzina i może od nas ziutek odbierze. Może on nas ziutek odbierze. Dobra, patrzcie teraz, kupujemy auto, ja nie wytrzymam. Kupujemy auto. 0, 8, 60, 95, 53. Odbierz od nas telefon. Patrzcie, nie odbiera od nas telefonu. Czemu on nie odbiera od nas telefonu? Dobra, jeszcze raz. <gasps> Odebrał. Ja nie wytrzymam. Co on?
Päivää, päivää, joo. Meillä on se korrisi tuossa ili vajasan, niin tuohon kattoo ja hinta on
Co on gada? Jasne, że tak. Mam tu samochód. Przyjedź, wiedzie mnie szukać.
tinkimään, mutta
Dobra, rozłączył się. Okej, rozłączył się. I teraz będziemy mogli jechać po samochód. Ja nie wytrzymam. Ja nie wytrzymam. Dobra, tu jedziemy tym traktorem. Jedziemy traktorem. Patrzcie, o, odpalił się, okej. Światła. Ręczny. Czemu ręczny mi się nie ten? O, dobra, jedziemy. Ale gościa nie ma.
Diskantti, nauraako kaverit sinulle? Tilaa nyt 200 watin supparisarja tarjouksessa vain 695.
Oj.
Amisauto Ky ajaa
Ale nie ma go. Za późno żeśmy przyjechali. Patrzcie, stoi tu, stoi tu mu.
Alivieskan ufokontaktihenkilöiden yhteistyöryhmä on perustanut viimein yhdistyksen.
Ja nie wytrzymam. Może muszę mu do niego zapukać? A on domu nie ma.
Nähnyt ufoista pelottavia olivat
No nie wytrzymam. Za późno żeśmy przyjechali. Która jest godzina?
ufokontaktit ry:n kautta jakaa kokemuksesi kanssa.
22 dochodzi, 22 dochodzi. To żeśmy zrobili, to żeśmy zrobili, no.
5 2 8 3 tai lähettämällä yhteistietosi meille postitse osoitteeseen Alivieskan ufokontaktit ry, Soinissankuja 4, 9.
Ja nie wytrzymam. I co teraz? Dobra, jedziemy najpierw na CPN po piwo. Autobus się tutaj wciął. O kurde. Ej, bym mu pomógł, ale nie mamy czasu. Przepraszam, wariacie, chciałbym ci pomóc, ale nie mam czasu. Nie mam czasu teraz. Ej, zawsze tutaj dostaję takiego laga małego, jak tu przyjeżdżam. Żeby do pracy jechać, to chyba w tamtą będę musiał. Patrzcie, tym traktorem na drifcie. Ile mam paliwka? Oj, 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 chyba trzeba zatankować, wiecie? Dobra, na drifcie wjeżdżam, ja nie wytrzymam, ale zatankujemy. Dobra. Ty do pełna, do pełna nalejemy. Do pełna żeśmy nalali. Patrzcie, 144 tylko. Dobra. Ej, a mogę zobaczyć, ile mam gotówki? Mogę zobaczyć, ile mam gotówki w bankomacie? Dobra, zobaczymy, ile mamy gotówki w bankomacie. Okej. 1300. 1373. Dobra. Nawet jedziemy bez kurtki, jest tam bardzo zimno, ale nawet się pocimy. Zimne poty mamy jakieś. Dobra, wiecie co? O kurde, ale prawie drifta żebym zrobił. Dobra, mam nadzieję, że szybko to zrobimy. Patrzcie, weźmiemy ręczny, zaciągniemy. Jest zaciągnięty? Jest zaciągnięty, okej. I szybko się wysikamy, szybko się wysikamy, szybko. Nie like. Szybko sikaj. Bo tak nas pompa ciśnie. Dobra, patrzcie, jadą. Tak nas pompa ciśnie, że to jest hit. Dobra. Mamy lekkiego stresa. Nikt nie jedzie, nikt nas nie ten. No szybciej kropelkuj tym, no. Patrzcie, trzeba przytrzymać P, żeby... O, dobra. Dobra, wsiadaj. Dobra. To. Na jedyneczkę i jedziemy. Dobra, widzieliście jak szybko żeśmy to ogarnęli? No i tutaj jest samochód, tak? Ale go nie ma. On tutaj nie stoi, wariacina. Nie ma go. No nie ma go.
Dobra, po prostu weźmiemy. Pojedziemy do domu. Przecież nie będziemy czekać 5 godzin, aż wyjdzie. Jesteśmy w domu. Pójdźmy szybko spać. Ustawmy sobie budzik na 10. Włączmy radio. Dobra, i nie wiem, czy on cały... Czemu on się nie gasi, ale... Dobra. Dobra, wyjdź, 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 wyjdź z tego traktora i biegniemy szybko do domu. Dobra. Wyjmijmy wtyczkę. Wstawmy sobie ten budzik na 10. Dobra, i pójdźmy spać po prostu. Dobra, jesteśmy. 10 rano, 10 rano. Boże święty, mamy 10 rano. Od razu, bez gadania. Mogę ubrać kurtkę? Mogę ubrać kurtkę, ja nie wytrzymam. Dobra, ubraliśmy kurtkę. A patrzcie, ten budzik teraz będzie dzwonił nam. Dobra. Jedziemy szybko. A wyłącz te światło w domu. I jedziemy po tego. I jedziemy po ten. Ja nie wytrzymam. Jedziemy po samochód. Dobra, jest 12. Ja nie wiem, 2 godziny tu jechałem. To jest tu. Stój, proszę. Stoi. Nie wytrzymam. Stoi, wariacik. Dobra, ja nie wytrzymam. On se stoi. On se stoi. Ja muszę mu dać te pieniądze teraz?
Tuollahan se on auto.
Dobra, jak mam ci dać te pieniądze?
Vienyt tuo projekti tuonne. Se meinasi se ensisyömiseen.
Dobra, dobra, najpierw weźmiemy te rzeczy.
No siinähän sitten velipoika muutti ihan toiselle paikkakunnalle eikä se viihtänyt ja ruveta tuota siirtelemään tätä.
No gadaj, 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 gadaj sobie tam co chcesz.
Minä sitten ostin häneltä, ei minä 100 markkaa että minä ostan häneltä ja jäljellä.
A my bierzemy części. My bierzemy części. Ja nie wytrzymam.
Ja laittoi tämän.
Patrzcie. Dobra, on skończył gadać. Mogę ci już zapłacić za to, czy nie? Koniecznie. <gasps> O nie.
Ihan niin
O. C.
oli se hinta.
Proszę.
Ja kiitos vaan, oli kyllä hyvä, mukava, kun löytyi ostajia tuota.
Proszę bardzo. Dobra, ja ci przywiozę zaraz te drzewo, ale najpierw muszę wziąć te rzeczy wszystkie. Dobra. Jeszcze coś tu możemy wziąć? Chyba nie. Patrzcie, jaką będziemy mieli furmankę. Patrzcie, jaką będziemy mieli furmankę. Ja nie wytrzymam. Ale popchnijmy to. Mogę to jakoś przesunąć?
Kurde, no przesuńmy to, błagam. Ja to chcę przesunąć. Ja chcę to przesunąć. Dobra, wiecie co? Podjedziemy sobie traktorem. Patrzcie, ile rzeczy tu jest. Dobra, zamknęliśmy drzwi, okej. Dobra. Dobra, cofnijmy się. Okej. Oj, ale walnęliśmy. Dobra. Dobra, dobra, dobra. Ja nie wiem, co ja robię, ja nie wiem, co ja robię. Mamy hak. Dobra. Dobra, i teraz czy da się to przesunąć, żeby nie ten... Dobra. Nie, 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 proszę nie, proszę nie. Okej, dobra, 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 mamy to. Mamy to, ja nie wytrzymam. Ja nie wytrzymam. I jedziemy do domu. Będziemy to ciągnąć za sobą, ale powolutku. Żeby nie było lipy. Dobra. Dobra, jedziemy. Weźmy sobie jedynkę. Nawet tak jedźmy. Jedźmy nawet tak. Żeby nie było lipy. Ja nie wytrzymam. Dobra, te auto nie wiem, czy one... Dobra, weź na high. Patrzcie, co się z tym autem dzieje. Dobra, dobra, ale jest git, mamy auto, w końcu mamy auto, ja nie wytrzymam. Ciągniemy je do domu. Ja nie umiem tego składać. Dobra, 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 dobra. Ale coś żeśmy walnęli. Dobra, jesteśmy. Mamy auto, pokaż je. Patrzcie, prawie jak nowy. Jest samochód pod domem. Części istnieją. Dobrze, mamy wszystko. Ja nie wytrzymam. Mamy wszystko, mamy wszystko. Oby ten samochód nam odpalił, nie? Bo jak nam nie odpali ten samochód, to no jest lekka lipa będzie. Mamy blok silniczka. Coś pięknego, coś pięknego. Coś niewiarygodnego. I musimy teraz zrobić drzewo. Porąbać drzewo. Mamy tutaj jeden uchwyt jest tylko. Tylko jeden uchwyt, dobra. Wszystkie rzeczy tutaj zaniesimy. Zanieśmy. O Jezu, co jest? O, jakąś dźwignię, żebym zaciągnął. Jak ja mam to wziąć? Błagam. Nie gadajcie, że to się zbagowało, bo się posram.
Pożygam się, pożygam się zaraz. Było coś tu, było coś tu przed chwilą. Mamy to, mamy to. Już myślałem, że sól mi w odbyt. Ja nie wytrzymam. <gasps> Dobra. Dobra, ja nie wiem, czemu to się tak trzyma, ale... Okej, może być. Coś jeszcze tu jest? Nie ma tu chyba już nic. Co tu jest? Tu nic nie ma. Dobra, wszystko żeśmy wzięli. Patrzcie, autko. Trzeba kawałek przesunąć. Kawałek przesunąć. Dajmy je tu. Dobra. Mamy auto, mamy wszystko. Moi drodzy. Mamy auto, wreszcie mamy auto. O, jeszcze mnie zboostowało do góry. Dobra, którą mamy godzinę? 15. 15 godzina. 15 godzina jest. Chce nam się siku. Zróbmy siku. Oczywiście pod domem. Patrzcie, stoi, stoi, stoi furmanka nasza kochana. I teraz szybki poradnik, nie? Wam pokażę, jak to się robi. Patrzcie. Musicie stanąć, znaczy podjechać bardziej tu. O, cofnąć się. Tak, żeby tą część tego stuknąć. O, dobra. Damy ręczny. Wychodzimy. Wychodzimy i teraz trzeba to jakoś przymocować. Nie to, nie to. Jak to się przymocowuje? Jeszcze chyba bliżej muszę stanąć. Sekunda. Jeszcze muszę tutaj bliżej stanąć. Na ręczny. Okej, dobra, coś w tego typu. Chyba. Dobra, idziemy zobaczyć teraz. Jesteśmy wystarczająco blisko. No, nie. Nie jesteśmy. Inaczej trzeba stanąć, po prostu. Dobra, spróbujmy teraz. Ostatni raz, jak się nie uda, pójdziemy spać po prostu. Bo nic tutaj nie widać. Nic tutaj nie widać do cholerki. Dobra, wiecie co? Pójdźmy spać po prostu. Gaśmy to. Nie, no dobra, ja się nie poddam, ja się nie poddam, ja to muszę zrobić.
Patrzcie, jak żeśmy w to wjechali, nie? Patrzcie, jest tylko ten huk. No ja zaraz robię. Nie widzę. O, coś było, ale to chyba też był ten huk, co? Nie. Dobra, ostatni raz. Ostatni raz idziemy spać. Ale przecież dobrze stoimy przecież, to ja nie wiem. Dobra, stoimy kawałek dalej. Kawałek dalej ustańmy. Patrzcie, i ten huk jest, i ten huk jest, ja zaraz nie wytrzymam. Brudzę się z tym brudnym drzewem. Ej, no nie mogę, przysięgam, że nie mogę. Przysięgam, że nie mogę, nie? O, coś tego typu. I proszę, no. Co jest najlepsze? To ja naprawdę się staram. Ja naprawdę się staram, a mi nie wychodzi. Która jest godzina? 18. Zaraz. Ja naprawdę... Wyjdź mi z tym kurde hakiem. No, po co mi ten hak jest potrzebny? Do czego mi teraz ten hak jest potrzebny? Ja sobie nie radzę, przysięgam, że sobie nie radzę. Dobra, pierdzielę to, idę spać. Idę po prostu spać. Wywalone mam. Idziemy i sikamy. Patrzcie, jak nas pompa przycisła. Idziemy dalej próbować te drzewo rąbać, bo ja zaraz nie wytrzymam. Ja od 30 minut nie mogę podłączyć tego do traktora. Ja nie wiem, czy ja robię coś źle. Ja od 30 minut staram się to naprawić. Ja przysięgam. Znaczy naprawić, podłączyć to. Nie daję rady. Naprawdę się staram. Ja naprawdę się staram i nie mogę.
Nie mogę nic z tym zrobić. Patrzcie, tylko mi ten jakiś hak obrzygany wyskakuje. Ja już nie wytrzymuję. Naprawdę, już mnie to denerwuje. 45 za minut próbuję to zrobić i się nie da. No z tym hukiem, ty brudasie je. Ja zaraz nie wytrzymam. Przepraszam za przekleństwa, ale już mnie to irytuje, nie? To się przewróciło. Kurde, to się przewróciło, no nie mogę. Co ja z tym robię? Co ja z tym robię? Nie wiem. Kurde, nie wiem, co ja z tym robię. No ustaw się tym, żeż kurde! Jeżeli to jest to, to ja nie wytrzymam. To nie jest to. Bo tutaj mamy dźwigni dużo. Tu jest driving enter jakiś. Drift lock i tu jest... A, muszę najpierw driving moda, ok. Range selector, to jest to? Tak, to jest chyba to. Okej. Dobra, ja nie wytrzymam. Ja pierdzielę. Działa? Działa, ja nie wytrzymam. Ja nie wytrzymam. Dobra, zaraz do taksówkarza będziemy musieli zadzwonić. Teraz sprawdźmy. Się podniesie? Już się nie podnosi. Dobra, już się nie podnosi. Dobra. Czyli mamy całe zrobione. Dobra. Dobra, mamy zrobione. Położymy po prostu traktor w tym miejscu tutaj. Na razie nie będziemy go transportować tego drzewa. Zrobimy to rano.
Dobra. Gaś. Nie wiem, czemu się to nie gasi, ale dobra. Dobra, mamy drzewo. Nie wiem, czemu ten traktor się nie gasi. Idziemy do domu teraz z Bucisza. Może się uda spać. Może się uda do tej godziny pospać. Dobra. Z lekką delirką wstaliśmy, ale jest jasno. Jest już jasno. Którą mamy godzinę? 9 rano. Mamy 9 rano. Dobra. Mamy 9 rano. Bierzemy alkohol ze sobą. Bierzemy ze sobą alkohol. I oby zadziałał ten samochód, błagam. Oby ten samochód zadziałał, bo ja się posram. Albo się pożygam. Albo to i to. Jelitówka siądzie zaraz. Co to jest? Gasoline? To gasoline nam nie jest potrzebny gasoline, tylko jest nam potrzebny dieselin. Dieselin nam jest potrzebny. Pokaż to. Jest. Jest, jest. Dobra, on chce, on chce. Dobra, wiecie co? Zaryzykujmy. Zaryzykujmy tylko, najpierw zapiszmy grę. No, tak będzie bezpieczniej po prostu. Teraz powinna być 10. Tak, 10 rano jest. Nie, która jest godzina? 10 rano, dobra. Dobra. Budzik trzeba wyłączyć. Mamy 10 rano. Dobra. I jedziemy z drzewem. Jedziemy najpierw z drzewem. Najwyżej, no tak jak powiedziałem, nie ogarnie się, nie dojedziemy tam po prostu i tyle. Mamy piwo w razie czego. Mamy mało paliwa. Na rezerwie może dojedziemy. Odpalaj. Dobra. Odpalił. Zrobimy to jak najszybciej się da. Mamy wystarczająco dużo drzewa. Włączmy sobie radio. I jedziemy. I jedziemy. Dobra, ale damy radę, damy radę. Zdaje mi się, że damy radę, na spokojnie. Patrzcie, co się dzieje. Prawie rezerwa. Proszę, obyśmy dali radę, bo ja się posikam. Posikam, pożygam, posram, wszystko na raz. Dobra, mamy kolejny skręt. Ale już się rezerwa zaczyna, już się rezerwa zaczyna. Jadymy. Już się rezerwa nam zaczyna, ja zaraz nie wytrzymam. Jeszcze się nawet rezerwa nie zaczęła. Dobra. Dobra, jesteśmy, jesteśmy, on już czeka, on już czeka. Dobra, oby nam się udało, oby nam się udało. Nie!
Ja nie wytrzymam. Tak. Jest, jest, ja nie wytrzymam. Dobra, i teraz jaka dźwignia to była? Jaka to teraz dźwignia była? Błądzie to. Chyba. Nie, to nie było to. To nie było to. Czy dzisiaj tylko My Summer Car? Nie wiem. Nie wiem, nie wiem. Patrzcie, ja sobie nie radzę. No czemu to się nie No co ty robisz? Aha, bo tu jest zaciągnięte. Ja pierdzielę. Może to? Dobra, to jest to.
No kiitosta, kiitosta vaan kaveria ja tuossa tuota vaivan palkkaa pistää kaljaa makkaraa ja mitähän sä nyt nuori mies tarvitsee ja tuota niin
Dobra, mamy to. 3200! 3200! 3200 nam zapłacił. 3200 nam zapłacił.
varmaan tarvii tänä talvena vielä lisääkin.
Ja nie wytrzymam. Dobra, odpalił. A czemu nie możemy jechać? Czemu stoimy, no? No, neutralny mam. Dobra, nieważne. Czy mi się uda pojechać na CPN? Czy mi się uda pojechać na CPN? To jest pytanie. Zgas mi, zgas mi. Dobra, jedziemy do... Czemu mi gaśniesz? Czemu mi gaśniesz? Ja nie wytrzymam.
Brak paliwa, kurwa, w dupę jego mać. Będziemy szli teraz do domu 40 minut. Kurwa mać.